Siema, bakteria Piknik T V. Zapraszam Was na kolejne kibolskie relacje. Za nami bardzo ciekawy tydzień. W Ekstraklasie najwięcej emocji wzbudzał oczywiście mecz Legii z Widzewem, gdzie były oprawy z obu stron, a to wszystko przy pełnych trybunach. Najlepszy wyjazd zaliczył jednak Kolejorz do Wrocławia, a do tego awansował do jednej ósmej finału Ligi Konferencji Europy. Oprócz tego było otwarcie stadionu w Sosnowcu, a na sam koniec rozegrano derby Dolnego Śląska, więc ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik. Ponad dziesięć lat minęło od ostatniego meczu Legii z Widzewem przy Łazienkowskiej. Na polski klasyk dwoma specjalami wybrało się blisko tysiąc osiemset fanów łódzkiego Widzewa. Po dotarciu pod stadion wykazali się smutni panowie, czego efektem było zawinięcie aż czterdziestu czterech osób. Łącznie w klatce zameldowało się tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden widzewiaków i był to drugi najliczniejszy wyjazd w kolejce. Gości tego dnia wspierały delegacje Ruchu i Elany. Widzewiacy w drugiej połowie zaprezentowali oprawę, na którą składały się cztery transparenty oraz sektorówka przedstawiająca widzewskiego fanatyka. Transy utworzyły hasło: ten złoty herb ty z dumą noś i nie pozwól, by obrażał go ktoś. Całość uzupełniły stroboskopy, które jako jedyne weszły na stadion. Legioniści na wyjście piłkarzy zaprezentowali oprawę, która przedstawiała kobietę z logo amerykańskiej wytwórni Columbia Pictures z wyciągniętą do góry prawą dłonią, trzymającą pochodnie niczym statua wolności. Żyletę przykryła malowana sektorówka z hasłem Ultras, a całość uzupełniły race odpalone na dachu wkomponowujące się w pochodnie. W drugiej połowie na Żylecie zaprezentowano największe racowisko w jej historii. Pośród powiewających flag na kijach odpalono około trzysta dwadzieścia rac. Ten mecz przy Łazienkowskiej oglądało dwadzieścia siedem tysięcy pięćset dwudziestu dwóch widzów i była to zdecydowanie najwyższa frekwencja w kolejce.
Na wyjazd do Wrocławia udało się dwa tysiące osiemdziesięciu pięciu Lechitów i była to zdecydowanie najwyższa liczba wyjazdowa w kolejce. Oprócz tego fani Kolejorza zaprezentowali konkretny pokaz pirotechniczny. Mecz Śląska z Lechem na trybunach oglądało trzynaście tysięcy dziewięćset dwudziestu dwóch widzów i była to druga najwyższa frekwencja w kolejce. Mecz Zagłębia Sosnowiec z G K S-em Katowice odbył się bez udziału kibiców gości. Gospodarze poinformowali klub z Katowic, że nie uzyskali zgody od stosownych organów na imprezę masową z udziałem zorganizowanych grup kibiców gości na nowym obiekcie w Sosnowcu. Zagłębie tego dnia wspierało aż ośmiuset legionistów, czterdziestu dwóch beskidowców oraz delegację Czuwaja, Slavii i Olimpii. W trakcie meczu zaprezentowali humorystyczną oprawę nawiązującą do programu Pamiętniki z wakacji. Romek Cygan, sześćdziesiąt cztery lata. Zostawił kolegów pod Częstochową. Na sektorówce przedstawili zapewne sytuację z lipca poprzedniego roku, kiedy to Gieksa ze zgodami próbowała zaskoczyć kibiców Zagłębia wracających z Gdyni. Całość uzupełniła odpalona pirotechnika. Ten mecz w Sosnowcu na żywo oglądało jedenaście tysięcy sześćset widzów i była to trzecia najwyższa frekwencja w kolejce.
W poniedziałek w Lubinie rozegrano derby Dolnego Śląska pomiędzy Zagłębiem Lubin a Miedzią Legnica. Miedzianka pierwszy raz w historii wybrała się tam specjalem. Goście na sektorze pojawili się w jakieś siedem stówek przy wsparciu swoich ziomali ze Śląska Wrocław. W trakcie meczu zaprezentowali racowisko i spalili trochę miedziowych barw.
Kibice Miedzi Legnica, przypominam, środki pirotechniczne są zakazane na obiekcie piłkarskim. Również przestępstwa, więc proszę wszystkich na stadionie Zagłębia Lubin, proszę, apeluję o zaprzestanie używania środków pirotechnicznych na stadionie Zagłębia.
Miedziowi na ten mecz przygotowali oprawę z hasłem „Różne miasta, jedne barwy, jedna pasja”. Oprócz trzech sektorówek i flag na kijach na sektorze pojawiła się również pirotechnika w postaci świec dymnych oraz ogni wrocławskich. Derby na stadionie w Lubinie oglądało niecałe siedem tysięcy widzów.
pięćdziesiąta siódma minuta spotkania, zmiana w zespole gości, boisko opuści grający z numerem trzecim, a więc Hubert Matynia. Z boiska schodzi również grający z numerem siódmym Angelo Enriquez. W ich miejsce na murawie piłkarz z numerem jedenastym, a więc Leopoldo Obieta oraz zawodnik oznaczony numerem dziewiętnastym Dimitar Welkowski. A ja, drodzy kibice Zagłębia Lubin oraz Miedzi Legnica, proszę i apeluję do Was o zaprzestanie używania środków pirotechnicznych. Przypominamy, z tego tytułu mogą grozić obu klubom konsekwencje. Z prośbą o zaprzestanie używania środków pirotechnicznych na stadionie Zagłębia. Drodzy fani, z tego tytułu mogą grozić konsekwencje dla klubu, więc proszę Was o zaprzestanie używania takich właśnie środków.
Słuchajcie, ja mam jeszcze taką informację, komunikat, póki jest przerwa w grze na chwilę. E, już pierwszego marca tutaj po, na parkingu zewnętrznym centrali K G H M odbędzie się zbiórka krwi.
Warto również wspomnieć, że w czwartek Lech Poznań zmierzył się w drugim meczu Ligi Konferencji Europy z norweskim Bodo, na którym zaprezentował oprawę pod tytułem Hooligans Champions League. Kolejorz awansował do jednej ósmej finału i w kolejnej rundzie zmierzy się ze szwedzkim Djurgårdens. Mecz z Bodo przy Bułgarskiej oglądało aż trzydzieści cztery tysiące siedemnastu widzów. Na piątkowy wyjazd do Białegostoku wybrało się dziewięćdziesiąt jeden medalików. Do Gliwic przyjechało czterystu osiemdziesięciu dziewięciu sympatyków Cracovii, w tym sześćdziesięciu siedmiu Sączersów. Do Grodziska Wielkopolskiego na mecz z Wartą dotarło stu dziesięciu koroniarzy. W Gdańsku zameldowało się około trzystu warchołów. Lechiści zaprezentowali oprawę z wymownym hasłem adekwatnym do sytuacji w klubie. Lechia to my. Wyjazd do Mielca zaliczyło trzystu sześćdziesięciu górników. Torcidę wspierało pięćdziesięciu sześciu ziomali z Wisłoki i pięciu z Gieksy. Dzięki uprzejmości nafciarzy mecz w Płocku mogło obejrzeć dwustu portowców. siedemdziesięciu ośmiu kibiców Górnika Łęczna było obecnych na wyjeździe w Rzeszowie. G K S Tychy pojawił się w Bielsku w sto dwadzieścia sześć głów, a Podbeskidzie zaprezentowało oprawę. Wyjazd do Łodzi zaliczyło stu siedemdziesięciu jeden gości z Głogowa, w tym sześćdziesięciu dziewięciu stilonowców. Gospodarze oprócz flag wywiesili też transparent skierowany do lokalnego rywala. D W H niby goście kumaci. Prują się do ludzi, w tym do swoich chorzowskich braci. Ł K S w trakcie meczu zaprezentował pokaźne racowisko, a na stadionie Króla łącznie zasiadło siedem tysięcy trzystu siedemdziesięciu pięciu widzów. W Gliwicach, gdzie obecnie swoje mecze rozgrywa Ruch, zameldowało się trzystu pięćdziesięciu trzech fanów rzeszowskiej Stali. Gości wspierało pięćdziesięciu fanów Karpat, pięciu Łady i trzech Polonii. Łącznie na trybunach w Gliwicach zasiadł komplet dziewięć tysięcy dwustu osiemdziesięciu pięciu widzów.
Kibole Hutnika zaliczyli wyjazd do Jastrzębia. Do Olsztyna wybrało się sto sześćdziesiąt siedem czarnych koszul. Olimpia Grudziądz na meczu z Gedanią Gdańsk zaprezentowała oprawę. W tym wydaniu to już wszystko. W następnej kolejce ciekawie zapowiada się wyjazd lechistów do Poznania i Zagłębia Sosnowiec do Tychów. Niestety mecz G K S-u Katowice z Wisłą Kraków odbędzie się bez udziału kibiców gości. Dajcie znać, na jakie wy mecze czekacie w następnej kolejce. Kto wytrwał do końca, niech tradycyjnie zostawi komentarz o treści piknik, a ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.